Nie i chuja. Musiałbym to przechylić. Dobra, wiecie co? Jestem w plecy dziewięć złotych i chuja się napiję. No witamy was bardzo serdecznie. Tradycyjnie przed każdą dużą galą K S W czas na typowania, czas na pewniaczki. Słuchajcie, ostatnio nie poszło tak jak chciałem, więc dzisiaj biorę mocne wsparcie. Nie tylko na trening, e, chociaż, no właśnie, te, ile jest różnicy między nami kilogramów? Będzie z pięć dych pewno, nie?
Pięć może, może być.
Dobra, zapasów przy siatce robić razem nie będziemy.
Może być.
Ale potrenujemy sobie dzisiaj razem z Robertem Ruchałą. Robert, bardzo, bardzo miło cię gości tutaj.
Siemaneczko.
E, no i co, potypujemy chyba coś, co? Maciej, sprawdzałeś kartę walk, robiłeś analizę dogłębną.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Ja też i powiem ci, że z niektórymi walkami mam problem.
No, jest, jest kilka walk, z którymi może być ciężko z typowaniem, ale damy radę, nie?
Dobra, to zacznijmy od początku karty. Pierwsza walka e, Rajewski kontra Barrio.
Myślę, że Rajewski na punkty.
Rajewski na punkty. Ja ci powiem, że ja mam tutaj kłopot, bo, bo, ten, bo Kroata, jaki pseudonim nosi e, e, Barrio, powiem ci, że no jest umęczający w cholerę, nie?
Dario. Umęczający styl, walka pod siatką.
Ale ty trenujesz z Rajem.
No, tak, trenuję z Rajewskim i no naprawdę jest, jest mega dobry, dobrze się poprawił się w tych zapasach, bardzo dobrą obronę, też dobrze obala, więc ja myślę, że tą walka będzie taka przemyślana i na punkty.
Ja nie wskażę zwycięzcę, ale ja stawiam, że walka zakończy się na punkty. Także też, też myślę, że warto wzięcia pod uwagę kursik. Dobra, to robota.
Lecimy.
Myślisz, że będą zapasy w starciu Queena z Odzimkowskim?
Myślę, że nie. Myślę, że...
Ale może być takie cudo!
A, może, może, może być. E, jeśli chodzi o walkę drugą, myślę, że skończy się to jak ostatnio, czyli knockout tam był, no nie? Tam był knockout.
Ale kolanem w parterze, no contesty.
Kolanem w parterze, tak, no w sumie... Nie, to w sumie nie, nie tak, <laughs> nie tak samo.
Nie tak samo, no.
E, no ale myślę, że walka będzie wyglądać podobnie, że tam jednak Odzimkowski e, wygra i no myślę, że knockout.
Ja też stawiam na Alberta. Myślę, że Queen nie ma aż tak dużo argumentów, żeby tym razem jakoś specjalnie lepiej się zaprezentować. Eee, I też stawiam na T K O. Także wybierajcie, albo stawiacie tylko zwycięstwo, albo zwycięzcę i rodzaj, bo wtedy kursik idzie mocno do góry. Dobra, czas po, potypować dziewczyny trochę. Opa, Bekus kontra Zoko.
Bekus Zoko.
O, jaki twój typ? Aha.
Ja myślę, że Bekus, decyzja.
Bekus decyzja?
Tak myślę.
Sprawdziłem sobie tą Zoko. Ona nie wygrała z nikim, kto miał dodatni rekord. Nawet przegrywała z zawodniczkami z ujemnym rekordem. Ja też stawiam na Anitę Bekus. Co prawda kurs za samo zwycięstwo jest średni. Też bym postawił chyba jednak decyzję, aczkolwiek no patrząc na rywalkę, wiesz, ona też skakuje na ostatnią chwilę. To nie wiem, czy nie skończy jej przed czasem i będzie trochę fuck up.
Mhm, no tak. Przed czasem.
Więc słuchajcie, Anitę na podbicie kuponu ewentualnie.
E, ale... Tak, znaczy no ja myślę, że na pewno Anita, raz, raczej stawiałbym decyzję.
Dobra, ja też stawiam Anita decyzję, ale niestety jesteśmy zgodni, więc nie będzie rywalizacji. <laughs> A, dropkick, mam go, mam go! O, i taki sobie zrobimy, nie? Tylko w cel. Słuchajcie, nie bez powodu mamy rundkę w kickboxingu. Pa, pa, pa. Mamy, kurde, dużo widzi ten chłopak, dużo widzi. Taki gruby, kurwa, a taki szybki. No dobra, będzie kickboxing, co?
Będzie, będzie kickbox.
Ale taki na... Znaczy, Robert już jest na wysokim poziomie. No dobra, ja też jestem na wysokim poziomie.
Też jesteś, też.
Ale jeszcze Paczuski kontra Willis, to też są kickboxerzy wysokiego poziomu. No i kurde, rzuć teraz monetą, który to wygra, bo obaj... No nie sądzę, żeby zapasy tutaj robili.
No ja myślę, że ogólnie walka skończy się przez K O, aczkolwiek nie umiem wytypować zwycięzcy.
A ręka czy noga?
Myślę, że kolano.
Może być. Nie, wiesz co, ja też nie ten. jeden pięćdziesiąt pięć jest na to, że walka skończy się przez K O i namawiamy do, do tego, aby w tym pojedynku akurat postawić to. A jaki to będzie K O? <laughs> Ja to nawet z gardą zabieram, nie? Ale to przypominam, pięćdziesiąt kilo różnicy, nie? <laughs> Poczekaj. Następna walka?
<laughs> Piwowarczyk Leśko.
O, zajebista waleczka będzie.
Ale ciężka. W ogóle ciężka do wytypowania. Podejrzewam, że może być w tej walce decyzja. Eee, zwycięzcę ciężko, ciężko wskazać. Aczkolwiek yy, Piwowarczyk, który nie w Czerwonym Smoku, miałem okazję oglądać jego treningi, jest naprawdę mega, mega dobry. I jak miałbym wybierać zwycięzcę, to właśnie Piwowarczyk, aczkolwiek postawiłbym na decyzję po prostu w tej walce.
Decyzja, decyzja jest po kursie dwa zero, także to jest dobra decyzja na te starcie. Ja jak miałbym stawiać, i tu już mamy pierwszy zrzucik mały, to bym postawił pewno na Leśko z racji doświadczenia i z racji czegoś, co nazywa się klątwa Heraklesa. Każdy zawodnik po Heraklesie za odkrycie roku dostawał w głowę.
Słyszałem.
To coś takiego jest.
Coś takiego jest w tym polskim M M A.
Ale, ale ja nie, nie typuję zwycięzcę, typuję, że walka zakończy się decyzją, tak? A ty więc bardziej, bardziej jedyneczka, tak?
Tak, tak, bardziej jedyneczka. Piwowarczyk yy, decyzją.
Dobra, słuchajcie, zostawiamy teraz ten pojedynek do waszego oglądu. No. Piwowarczyk decyzją, Leśko decyzją. Do roboty.
Ostatnia walka chyba tak się kończyła, co?
Coś, coś takiego było.
E, Izu kontra Samociuk. Twój typ?
Mój typ Samociuk przez yy, knockout.
Izu przez nokaut to w pierwszej rundzie. Dlaczego? Przecież się mało, to, to się wypsykał, teraz będzie lepiej na pewno.
Nie, ja myślę, że ta walka będzie wyglądała tak samo, jak wyglądała wcześniej. Naprawdę.
Ja myślę, że Izu okiełznał już demony swoje w głowie, a sportowo jest lepszy.
A ja myślę, że Samociuk.
A ja myślę, że Izu.
Dobra. Koniec tego.
No dobra, Samociuk. No dobra, Samociuk.
No, no, no i...
Nie wiem skąd w tych małych rączkach, znaczy może nie małych, ale chudych tyle mocy, nie? Jak ja pracuję... Ach, musisz oszczędzać moją, moją szyję.
Siłeczka, siłeczka.
<laughs> Siłeczkę. Ja to wiesz, trochę ulana, ale jest.
Ale jest, łapa jest, siedzi.
<laughs> Łapa siedzi. E, Erslan Kijana?
Knockout po prostu w walce, tak bym stawiał.
Ale knockout jest za jeden trzydzieści, a ja naprawdę przychylam się ku temu, żeby dać za dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, e, że walka zakończy się w pierwszej rundzie. To jest prawdopodobne.
To jest w sumie bardzo dobra opcja, aczkolwiek ja bym bezpieczną opcję wybrał i dał knockout w walce.
No dobra, słuchajcie, tak czy inaczej, to będzie <laughs> niezła pizgalka i zakończona przed czasem, oby w pierwszej rundzie.
Kolejna walka, Omielanczuk Prasel, mój typ, Omielanczuk, pierwsza runda knockout.
Poczekaj, bo łapię runda. Mój, <laughs> mój typ też knockout pierwsza runda, nie ma co się rozwodzić. Daniel Omielanczuk, ostry knockout pierwsza runda. Jezu, znowu jestem drugi w kulach.
To i tak by nic nie dało.
<laughs> Wiadomo, Mariusz, musieliśmy, nie? <laughs> E, no dobra, Materla Pudzianowski, no i teraz się zaczyna. Wiesz, że ty w internecie to jest, wiesz, wszyscy oczywiście sześćdziesiąt procent Materla, siedemdziesiąt procent.
Tak, no Mario naprawdę ma uderzenie i trzeba się z tym liczyć.
Kurde, ale Mario...
No Michał będzie musiał uważać na pewno w pierwszej rundzie na te, na te uderzenia. E, aczkolwiek stawiałbym, że Michał Materla jednak wygra.
A sposobu się podejmiesz?
A sposobu e, może być knockout, a nie, no raczej, raczej by się nikt nie znokautował, no.
A wiesz, że nikt nie znokautował, nie? Chyba, no.
Jakiś może T K O.
T K O, może być, no może być krucyfiks i może być, może być w ten sposób. Słuchajcie, no e, Mariuszku, przepraszam cię z całego mojego serduszka, z całą miłością do ciebie, no ale też stawiam e, na jedynego niepowtarzalnego Michała Materlę. Cipek, tak jak się umawialiśmy, dwieście złotych za ten typ. <laughs> Nie, no nie, dobra, realnie sześćdziesiąt czterdzieści Materla. A jak się zakończy walka, to może sami sobie potypujcie już. E, I tyle, nie? Dobry to był trening, aczkolwiek żądam, żądam rewanżu w kulach.
Dobry trening, tak.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękuję.
E, słuchajcie, jest też oczywiście promka dla wszystkich nowych e, na, na Fortunie. Wbijajcie na walkę wieczoru, fajne będą typy, naprawdę za niewiele pieniędzy można zarobić kupę siana.
Nie no kurwa. Zaraz mi szlak trafi.